No to co panowie, dzisiaj lecimy ze skrzynkami Phoenix. Jedna skrzynka kosztuje jedna skrzynka kosztuje 9 zł, czyli za same skrzynki zapłaciłem dzisiaj 160 zł i klucze po 11, czyli zapłaciłem, no nie wiem, z 400 jakoś, 380, no w każdym razie bardzo drogo, dlatego zostaw łapeczkę w górę jak coś, jakbyś chciał więcej takich odcinków z openingów w CS-ie. Ja, tak jak mówię, nienawidzę tego robić już. Robię to tylko dla was, dlatego że tęsknicie za tymi seriami i co jakiś czas w ramach przypomnienia sobie, jak to jest być dymanym, skinkantor.com, czyli strona do natychmiastowej sprzedaży skórek na realną gotówę. Wystarczy zalogować się w prawym górnym rogu, wpisać w to miejsce kod DMG, który da Ci bonus do każdej transakcji 5% więcej, zaznaczyć cały syf lub lepsze itemy, których nie chcesz i wybrać metody płatności. Macie ich sporo, może być to PayPal, gift cardy lub kryptowaluty. Następnie kliknąć odbierz pieniądze, a strona sama stworzy ofertę wymiany i wypłaci Ci natychmiastowo siano. No i pamiętaj, że im częściej będziesz sprzedawał skiny, tym więcej będziesz miał z nich procent. Także pamiętaj, kod DMG. Generalnie zdecydowałem się na te skrzynki ze względu na to, że w środku jest po pierwsze drogi item, czerwony, już przynajmniej nie otwieram tych nędznych skrzynek, są po prostu też drogie fioletowe, są też drogie niebieskie, jak na przykład właśnie ten USP obrońca, zawsze coś tam zwróci. No i w środku jest karambit Blue Gem, a jak jego trafię, no to kupuję mieszkanie w Warszawie, nie? No bo on jest tam warty chyba 10 milionów dolarów. Jakoś tak. Znaczy 10, nie 10 milionów dolarów, 10 milionów złotych. Bo normalnie to w dolarach to jest 1,8 miliona? Nie. No około 2-3 miliona dolara chyba było. Ostatnia oferta. No w każdym razie sami wiecie, że to jest cholernie drogi skin. Mamy dwa niebieskie i nie zapowiada się dobrze. Nie mam obecnie żadnej skinów w CS-ie, ze wszystkiego się też wysprzedałem. O, AWP przeleciała. Bo zamieniałem sobie itemki na krypto. Jak krypto wskoczy w górę, to odkupię sobie te same itemki, no bo na razie nie chcę trzymać tego w CS-ie. CS jest dla mnie, jak teraz nie gram tak dużo w CS-a, to CS jest takim, no słabą inwestycją ostatnio. Generalnie wszystko mi zabiera. Aha. Kapral. Szkoda, że nie tamto, bo to już byłby, no skin o dobrej wartości. Lecimy dalej. Która to jest skrzynka? Chyba piąta. Albo nie, piąta raczej. Pięknie. Piąta, no to jeszcze 15. A pieniądze lecą. Czajcie, że jedno takie kliknięcie to jest kurwa dobra pizza w restauracji? Może nie dobra pizza, ale taka pizza nocna typowa. No ale no cóż, no potencjał jest na to, żeby wygrać pizzerię, kurwa. Albo nawet i piec do robienia pizzy.
No nie, no klasa. Jeszcze parę takich itemów i kurwa będę mógł zrobić kontrakt. Nie wiedziałem, że z niebieskich zrobię kontrakt dzisiaj. Bez StatTraka, nic, wszystkie czyste itemy, czyste niebieskie, jakby puste kurwa skrzynki. Mega, 3, 6, 7, 8 skrzynek bez niczego? O tak, dymaj mnie dalej. Pięknie. 3, 6, 7, 8, 9. 10 pod rząd niebieski byłoby hicior. Wow! Na 10 mamy puls w jakości tragicznej. Od razu bierzemy się za 11. Druga połowa może będzie lepsza. To chyba będzie taka sama. Fatalne. Prawdopodobnie ten odcinek się nie znajdzie na YouTubie, więc już w sumie mogę komuś matkę zwyzywać. Kurwa, klasa. Może dwa razy w to kliknę, tak obrócę. Dobra. To jest ta skrzynka, gdzie coś wypada, pato. O kurwa, czerwony wypadł. Proszę. Nie no, niebieski, ale tragedia. Dobra, robię wam niespodziankę. Kto umie zgadywać z was po dźwięku itemy? Ja, to jest niebieski item, to jest ten niebios, jak on ma tam. A nie, to jest teren. Dobra, bawimy się dalej. Zaraz zgadniemy tu coś. Uuu, kolejny niebieski item. I to jest Phoenix, czyli znowu to samo. Jestem załamany. Jak ja mam to wrzucić na YouTube? Szacunku nie da się wymusić, można go tylko zdobyć. Kapral. No ale <laughs> ja nawet tej skrzynki już nie szanuję. Ja nawet kurwa itemów z tego, co wy tu wypadają, nie szanują. Nie szanuję. No nie mów mi tak, kurwa! Ciężko zarobione pieniądze na to wydaje. To jest jakiś prank? Ooo, znowu czerwony item. <laughs> Dwa niebieskie. W StatTraku co? To jest możliwe? Ostatnia skrzynka. Dwa niebieskie itemy, jeden... Nie. 18, 17 niebieskich itemów. Dwa fioletowe, z czego jeden w StatTraku. 600 zł zamieniłem chyba w 10. Na to by wyszło. Yeah!
Ja, dobra. Jak chcecie, żebym jeszcze raz spróbował otwierać skrzynki, to tak jak mówię, łapka w górę, żebym ja wiedział, że wy to chcecie. Dla mnie to jest ostatni raz, kiedy to otwierałem. Więc wszystko zależy od was. Trzymajcie się, siema.